Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przyjechaliśmy z Zawoi, spod Babiej Góry. Dziękujemy organizatorom za zaproszenie nas na tą uroczystość. Z profesorem Sterkowiczem często spotykałem się na seminariach jiu-jitsu organizowanych przez Zenona Liszkiewicza, mistrza Zenona Liszkiewicza. Dał się poznać Stanisław jako taki dobry człowiek, nie wywyższał się. Mimo posiadanych swoich, powiedzmy, wysokich tytułów, nie wywyższał się i za to bardzo go cenię. Zasiadał też w komisji egzaminacyjnej na mój stopień pierwszy dan, stopień mistrzowski pierwszy dan. To było w 95 roku. Oraz na piątego dana, jak zdawałem, zasiadał w komisji w 2012 roku. Cenię go za taką naturalność. Nie wywyższał się, tak jak mówię, i to było fajne u niego. Ten pokaz krótki, który teraz przedstawimy, będzie poświęcony jego pamięci. Także bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, teraz